Dzisiaj otwieramy kolejne paczki Panini Top Class. Dwie paczki oczywiście są. W następnym odcinku, odcinku też będą dwie paczki, ale to zaraz zobaczymy. Otwieramy pierwszą paczkę. Wy możecie już coś widzieć. Jest pierwsza karta. Arda Güler, Real Madryt, numer piętnaście. Reprezentacja Turcji. Ładna bardzo karta. Jest Adrien Rabiot, Francja, numer czternaście. Duet Ederson oraz Haaland. Wszyscy są z Manchesteru City. Haaland numer dziewięć, a Ederson numer trzydzieści jeden. Jest Cristiano Ronaldo, Al Nassr, reprezentacja Portugalii, numer siedem. Bardzo ładna karta. Maximilian Mittelstädt, Elektryk, Niemcy, numer osiemnaście. Gavi, jest Gavi numer dziewięć, Hiszpania. Ładna karta. Harry Kane, też numer dziewięć, ale reprezentacja Anglii. I bramkarz Al Nassr, Bento, numer dwadzieścia cztery. To była pierwsza paczka. Teraz otwieramy drugą paczkę. Jest Manuel Neuer. Oczywiście Bayern Monachium numer jeden. John Stones. Anglia numer pięć. Obrońca. Saka oraz Cole Palmer. Anglia. Świetny duet. Saka numer siedem, Cole Palmer numer dwadzieścia cztery. Kolejny duet. Ricky Frattesi. Frattesi oczywiście numer siedem, a Ricky numer sześć. Lionel Messi numer dziesięć, reprezentacja Argentyny. Piękny. Jest Aurelien Tchouaméni, Francja numer osiem. Vini Junior numer siedem, Real Madryt. Oraz na końcu Dio-, Diogo Jota numer dwadzieścia, Liverpool. Najlepsza karta to tu była Ronaldo oraz Messi i Diogo Jota. To tyle. A wy nie, a wy nie zapomnijcie zostawić suba i lajka. Oddajmy hołd Diogo Jocie. I to tyle. Cześć.